W dzisiejszym odcinku zobaczycie, jak ja i Alicja będziemy kąpać Ziwę. Tak, tego brudasa. I potem jechać w teren. Zapraszamy Was do oglądania.
Dobra, szykujemy nasze stanowisko spa. <laughs> Pamiętajcie, praca zespołowa jest najważniejsza. Ola namacza te piękne, brudne nogi, a ja jeszcze Ziwę przeczyszczę na sucho. Boże, patrzcie, jak z niej leci. Wiosna się zaczyna. Ile kurzu. Ola mnie zaatakowała. No nie, stop! Jest 19:02, my zaczęłyśmy jakieś 18:40, także jestem ciekawa, ile to wszystko nam zajmie czasu. I chcę jeszcze dzisiaj przepleść Ziwę, a te warkocze w ogóle mają miesiąc, trzymają się całkiem dobrze. Ola atakuje mojego konia, no nie wiem czemu tak. <laughs> Także zobaczymy, jak to wyjdzie. <laughs> Wygląda to bardzo ciekawie.
Jakby się przydał taki worek zawiązać na ogonie, żeby się odmoczył.
No, ale naprawdę, bo chyba tu zostaniemy do jutra. O, chyba tym sposobem. Dobra, i w ogóle, <clears throat> wiesz, jak jest taka gra, że... <laughs>
O ja cię!
Nie! Dlaczego to się stało?
Ojej! Teraz trzemy.
Dobra. <clears throat> Jeszcze jeden rzut szamponu i chyba to już zaczyna wyglądać dobrze. Więc teraz poproszę Cię, Ola, zaraz o węża. Zmyjemy i zapleciemy. Ale to jest fascynujące, to spływa wszystko.
Jak coś, to czarne to jest naturalne.
<laughs> Tak. Ogon jest już względnie umyty. Teraz jeszcze już luksusowo lecimy odżyweczką.
Tylko czarnego nie wybielaj.
No, postaram się.
I to jest jak szampon, ale tego się nie spakuje. 19:38.
Poszło nam chyba w miarę żwawo, tak mi się wydaje. Jak oceniasz?
No. W miarę.
Także jeszcze cały koń. Jeszcze reszta konia.
Mhm.
Tak pachnie tutaj.
No. Końcówki możesz tym zrobić.
Końcówki naprawdę jak u fryzjera. Jaka piękność. Ziwa, teraz się nie załatwiaj.
Najlepiej właśnie to jest tak trzeć albo szczotką.
Jaki będzie piękny ogon.
Jaki to ma mieć kolor ogólnie w zamyśle? Jakiś taki może błotno-krokodylowy? Może Ziwa się szykuje na jakiś atak?
Krokodylu z Nilu, z Nilu, krokodylu. Tak, słucham.
To jest okropne. Ziwa, <laughs> patrz. Strzeliłam w twarz. Jest 21:31. Ziwa tak się prezentuje. Już się zbliżamy ku końcowi. Stwierdziłam, że jutro ją zaplotę, bo chyba bym dzisiaj zasnęła. <laughs> Także tak się to na razie prezentuje. Jeszcze nie będę się z wami żegnać, a jutro po prostu będziemy zaplatać. Proszę, Ziwciu. Witam się z wami kolejnego dnia. Jest 9:02 i ja lecę do stajni. Mam lizawkę i termos, bo <laughs> zrobiłam sobie herbatkę. Mam nadzieję, że Ziwa jest w boksie. Naprawdę, bo nie chcę po nią teraz nurkować na pastwisko. O, Lejdusia sobie jeszcze je. Ogólnie koników nie ma. O, chyba jest Ziwcia. Jezu, dobrze. Dzień dobry. Zapalę sobie światełko. Ziwka, jak się trzymasz? Wydaje mi się, że jest <laughs> czysta. Zobaczymy. Włożyłam jej tą lizawkę do żłobu. Mogą być, słuchajcie, lekkie zakłócenia <laughs> przez te dźwięki, ale widzę, że tu troszeczkę się ubrudziła. Pod brzuchem jeszcze nie do końca wyschła, no ale te nóżki są czyściutkie. Zdecydowanie czyściutkie. Zobaczę jeszcze jak ogon. O, trzyma się warkocz. Myślę, że go później rozplotę, jak już zrobię grzywę. Albo może ją dzisiaj tak wypuszczę na pastwisko. Bardzo chciałyśmy z Olą jechać w teren, ale pogoda jest taka dosyć brzydka. No, może nie brzydka. Taka niesprzyjająca, <laughs> żeby pojechać w teren. Może tak. O, cześć. Cześć. Nie zjadaj kamery. Jezu, czajcie, że te kłosy mają miesiąc i jeszcze się trzymają, ale te taśmy już tak średnio są bardzo brudne.
Mniam, mniam. Jest 10:05, więc minęła równo godzina. Chyba. <laughs> I tak wygląda rozczesana grzywa Ziwy. Nie sądziłam, że tyle mi to zajmie, ale powiem wam, że już powoli nie widziałam końca tego procesu. Także teraz sobie ją jeszcze raz dokładnie przeczeszę, podzielę na części, no i zaczynam zaplatać. Zmieniłam nasze stanowisko, żebym trochę więcej widziała, bo tutaj jest światło. No i zaczynamy zaplatać. Mamy kłosa numer 1. Ziwa przed chwilą miała starcie z traktorem i to było straszne. Straszne. I lecimy dalej. Przyszła do mnie Ola.
Tak.
Dostałam odżywkę. I lecimy dalej. <laughs> Dobrze nam idzie. Już prawie kończymy. Dobra, olejuję Ola stópki, <laughs> a ja jeszcze robię ostatniego kłosa. Ziwa ma dosyć. A, no i jeszcze grzywa. Grzywka. Prezentujemy Wam efekt końcowy czystej Ziwci. Idziemy ją właśnie zaprowadzić na pastwisko. Jest już zapleciona, umyta. <laughs> Jeszcze tylko ją będę dzisiaj czyścić. I koniecznie napiszcie, jak Wam się podoba taka wersja czystego gypsy. Jadę na moim pięknym, czystym, lśniącym koniu w teren razem z Olą.
Tak. Alicja zsiadła, bo musiała posprzątać kupę, ale i tak posprzątała ją nie za dokładnie. Także...
Aha. Jezu! Konie <laughs> mają dzisiaj mnóstwo energii. Przez chwilę myślałam, że nie zatrzymam Ziwy.
Ojejku. Ale straszne ludzie na ulicy. O! No właśnie. Ja tak sobie jadę. A tam Zipcia została. Jeepsiaki nie boją się strumyczków. A, potknięcie. Moja mama przyjechała z zakupów, bo była mi kupić siano dla królika i gryzoni. Także otworzyła nam bramę, bo jechała autem i weszłyśmy sobie na podwórko.
Tam jest zajączek, a nie wiem, czy mi się go uda nagrać. O, jest tam, jest tam, jest tam, widzicie? <laughs> Jaki słodki! To sarenka! Jaka malutka! Jaka fajna! Dobry koń.
Przerwa na sesję. <laughs> Koniki wybiegane. My bardzo zadowolone. Moja szczera recenzja i opinia jest taka, że nie ma nic lepszego niż teren na takich słodkich ponczusiach. Boję się. Boję się wilków. Jeszcze mnie zjedzą. Ziwa, ratuj mnie. Coś tam, słuchajcie, chodzi i ja jestem przerażona, <laughs> bo boję się. <laughs> Jak się oświetlamy. Może tak serduszko namaluj latarką. <laughs> To dla was, widzowie, kochani nasi. I patrzcie na te uszy. Czy to nie są najsłodsze uszy? Takie pierogi. Małe takie pierożki. Futrzaste jeszcze. <laughs> Jakie śmieszne. O, cześć. Jezu, jaki nohal. <laughs> Sprawdziłam Ziwci jeszcze kopytka, żeby zobaczyć, czy nie zabrała ze sobą żadnego kamyka. I teraz jej jeszcze idę po lizawkę. Dobra, umyłam wędzidło i patrzcie, jakie Ola przyniosła słodkie ciasteczka. Jakie cederskie są.
Walentynkowe jeszcze.
Dobra, to biorę może białe dla białego konia, a różowe dla mojego jednorożca.
To które dla kogo? Dla różowego konia. Dobrze, tak.
Jednorożcu, patrz, jakie dostałaś ciasteczko.
Jednorożcu? Jeszcze pokażmy je z bliska. O takie
Czekaj, <laughs> dobra, tak wygląda nasze piękne ciastko. Ej, sama bym je zjadła. Patrz, jednorożcu, co masz.
ciastko dla Zipci. Zipcia? Wypluj sianko.
<laughs>
Takie piękne ciasteczko, proszę.
Masz. O, nom nom. Pyszne, pyszne.
Daj tą reszteczkę, ty.
Proszę.
I reszteczka od, tak, od po prostu, tak, od Alicji, która na Mali jechała.
Pyszne, pyszne. Polecamy.
Pyszne. A takie bialutkie ciasteczko dla Anielki bialutkiej. Tutaj jest samolocik, serduszko i takie tutaj piękne.
Jezu, ona pachnie tym ciastkiem teraz.
No. Mniam.
Biały koń, białe ciasteczko.
Białe, piękne ciasteczko. Anielko, a swoją grzywką musisz pięknie.
Się prezentować.
I tym miłym akcentem kończymy filmik dzisiaj.
Tak.
Bardzo Wam dziękujemy. Dziękujemy.
Dziękujemy.
Idziemy po ogry i do zobaczenia.
Pa!